If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Siemano, w dzisiejszym odcinku będzie ogłoszony konkurs. Konkurs na moim kanale, właśnie tak jak teraz widzicie, oglądacie pewnie, no na dwieście widolców, w sensie fałdolców, na jakąś emotkę czy coś tam będzie chciał. Jak wbijecie piętnaście subskrypcji, to będziecie mieli za y, trzysta, nie? Będziecie mogli sobie coś wybrać. Jutro o jedenastej, dwunastej albo trzynastej będzie live. Nie wiem, w opisie wam dokładną godzinę dam, nie wiem, po której będzie. Albo nawet o dziesiątej będzie ten live, a tam będę miał koło fortuny. Tam będę miał was napisanych, niki z Fortnite'a oczywiście. No i się zgłosicie tam, ja dam rozmowę albo będzie was słychać u mnie na odcinku, tu ładnie będzie, pięknie wszystko. No i teraz powiem wam właśnie, jakie są zasady konkursu. Po pierwsze, musicie napisać swój nick w Fortnite, z Fortnite'a. Musicie napisać, czemu zaczęliście grać. Jak ktoś was namówił, to kto? Żeby grać w Fortnite'a oczywiście. No, zostawić y, łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jeśli jeszcze nie macie. Kiedy zaczęliście y, mnie oglądać. No i oczywiście musicie mnie dodać do znaj. Będziecie mieli jeszcze mój nick w opisie też. Więc co? To wszystko byłoby. W razie czego będziecie mieli wszystko w tym w opisie. No ja... I to tyle. Konkurs skończony. Dobra. No to nara.